Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek mapy skarbów. Więc w tym odcinku poszukamy skarbu w lokalizacji zachodnia część rancza Hill Haven. Więc mam już zaznaczone punkty, więc jadę na miejsce. Jesteśmy na miejscu, więc idziemy do pierwszego punktu. W pierwszym punkcie nic nie ma, więc jedziemy do następnego. W drugim punkcie nic nie widać, więc jedziemy do kolejnego. O, i mamy skarb. Jeszcze punkty bez żółtego pola. Więc to byłoby na tyle, myślę, że pomogłem odnaleźć wam skarb. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.